Wyluzować, bo widzę niestety ona zgody żadnej nie chce, nie chce się przyznać do kłamstw. Dalej się z nas naśmiewa, dalej gada kłamstwa, więc to się na dzisiejszym dniu na pewno nie skończy, na jej życzenie.
Między innymi chcę wciągnąć w to wszystko, zamiast się przyznać, okazać jakąkolwiek pokorę, chcę wciągnąć w to youtubera, który jest jednym z największych influencerów w Polsce.
Czyli co, kolejnym naszym krokiem, to że ona nie chce jakoś tam, nie wiem, odkręcać tego, co mimo wszystko to już nasze jest chyba 20. prośba, to kolejnym krokiem będzie...
Tak. Dlaczego mamy nie dać szansy Danielowi, który też chciał coś zmienić, wyszedł z więzienia, poznał kobietę. A ja wiesz co zrobiłem? Przyszedłem i zabrałem kogoś pod pretekstem, bo on jest taki zły. A wiesz co wystarczyło zrobić? Zadzwonić, ej Daniel, o co tu chodzi?
Pogadać.
To jest moja wina. Widzowie, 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 ja biorę to na klatę.
Tak jak robicie to z Sandrą.
Ja jestem winny. I szczerze, napierdalajcie. Przez cały rok dźwigam krzyż Nikoli.
Adrian,
Jestem tym kurwa zmęczony i biorę to na siebie.
lepiej cieszę się.
Chcę już w końcu odciąć się kurwa od tej osoby.
Adrian, będziesz miał okazję to powiedzieć, ponieważ nasza Tośka idzie na policję.
Daniel,
Oficjalnie. Znowu.
Bardzo dobrze,
ja mam pytanie.
Przez wiele...
może w końcu.
To powiedz również, co zrobiłaś, że założyłaś mi konta, założyłaś mi profil na koncie erotycznym, jakichś stronach, że podałaś nasze prywatne numery na twoje stronki i kazałaś młodym widzom, to...
No mów, Monika. Pomówiłaś mi o kazirodztwo.
Dzwoń!
I szeptał czułe słowa maju, maj,
Gdy płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj. Szeptał czułe słowa maju, maj. Gdy płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj.
A wiesz, co mi się skojarzyło? Koniec serialu i wszyscy teraz wychodzą aktorzy.
Bez kitu!
Że koniec serialu i teraz wszyscy aktorzy wychodzą, wiesz.
Nie, a to jest nie koniec.
Obsada!
Adrian grał ciota.
Ej, co ty pierdolisz?
To są dwie główne postacie, nie? Tego serialu.
Ciosa, ale wiecie co chodzi, że niby takie zakończenie programu, nie?
Ten ostatni raz mów do mnie maj, o maju, maju, maj.
Co ja będę oświadczyć. Trochę muszę, no.
Mam lepszy. Szeptał czułe słowa maju, maj. Gdy płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj.
Polećmy dziś
Dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj.
3, 2, 1!
Szeptał czułe słowa maju, maj. Gdy płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj. Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj. O maju, maju, maj.
Chorosz. Wakacyjny lot chcecie jeszcze?
Czy robimy wakacyjny lot ostatni raz? Tak, pisz, nie?
Odlot? Odlot? Zrobimy, zrobimy.
Ja niedługo, widzowie, wracam. Masakra.
Bez kitu, wierzę ci.
Ale ta piosenka jest dla mnie trzaskiem życiowym.
Dobra, to jest ten moment, ostatni.
Nie wierzę.
I wakacyjny lot, lot, leci, leci, shot, shot, wakacyjny lot, lot, jestem.
Wszyscy razem.
Kurwa kot, kot.
Wakacyjny lot, lot, leci, leci, shot, shot, lot, lot, jest.
Wakacyjny lot, lot, wakacyjny lot, lot.
Lot, lot, lot.
Leci, leci, shot, shot, wakacyjny lot, lot, leci.
Co ja odwalam, widzowie, jest koniec świata.
Wakacyjny lot, lot, leci, leci, shot, shot, wakacyjny lot, lot, jestem kurwa kot, kot, wakacyjny lot.
Lot, leci, leci, shot, shot, lot, kot, kot. Grubo, śmiesznie jest. Macie weekend, co dzisiaj w ogóle jest, sobota?
Ej, jest.
Bawcie się, widzowie, piątek, bawcie się, póki sobota jest.
Dobrze, szczerze, czuję, że pewien etap polskiego internetu przeszedł glow up, nie?
Bawcie się, póki zdrowi jesteśmy. Kolejny remont zrobiliśmy.
Kolejny remont był.
Tak jest. Trzeba mieć dystans, znacie mnie?
Jedna osoba chciała glow up, a to jakby cały internet glow up.
Dołączajcie do drużyny! Dołączajcie!
Ej, jedna osoba chciała glow, a cały internet przeszedł.
Ale co jest najlepsze, jej glow w ogóle nie wyszedł. Wszystkim wyszedł, ale nie.
Nie.
Lot, lot, leci, leci, shot, shot, wakacyjny lot, lot, jestem.
Lot, leci, leci. Lot, lot, leci, leci,
Lot, lot.
Jestem kurwa kot.
miau, miau. Leci, leci,
Jestem kurwa kot.
Wakacyjny lot, lot.
leci, leci, wakacyjny lot, lot, jestem.
Shot, shot. Lew! Lew! O, mi gardło boli. No dobra, widzowie, tak to właśnie u nas jest.
I tym akcentem, kochani, będziemy kończyć.
Nie, stop. Tym akcentem ostatnia, tak.
Muzyczkę włączymy.
Tak, to ten, jaką masz?
Masz minuty chyba. No nie już góra. Prąd trzeba oszczędzać, podwyżki są.
Dobra, słuchajcie, zrobiliśmy co mogliśmy, połączyliśmy siły,
Się zgrzałam.
Chcę, żebyście wiedzieli, że my nie odpuścimy, jak oni nie odpuszczą,
ponieważ tak,
Rozbieraj się, rozbieraj się.
a widocznie ich to podjarało.
Moje.
jeżeli odpuszczą, każdy idzie w swoją stronę, to zależy tylko i wyłącznie od nich.
Pamiętaj, Nikola, tu już odpowiadasz za inne osoby, możesz komuś zniszczyć życie i jeżeli jesteś normalna i jesteś człowiekiem, to powinnaś w końcu przyznać się do wszystkiego, przeprosić nas i odkręcić. A jak nie, no to Espaniol wita.
Dokładnie. A druga rzecz, wszystkie materiały o tym, co robiłaś, kim byłaś, jak traktowałaś bliskich, trafiły do mnie.
Musimy przemyśleć sprawę, czy Hiszpania, czy coś, co na jutro przygotować. Myślę, że jutro się jeszcze możemy spotkać.
Słyszysz, Daniel?
Musimy to przemyśleć wszystko.
Powiedz jeszcze jedną rzecz. Wszystkie materiały o tym, jak, co robiłaś, z kim, gdzie i tak dalej, wszystko trafiło również na mój dysk, żebym miał do tego wgląd, wiedział, o czym rozmawiam.
Odbieramy w poniedziałek.
Czyli jeżeli ruszysz w niego, ruszasz we mnie, ruszasz we mnie, ruszysz w niego. Podzielił się ze mną informacjami. Ja broniłem ciebie, bo wszyscy cię pomawiali? Nie.
To ty kłamałaś, a ja cię broniłem. Teraz mam te wszystkie materiały od tego człowieka i szczerze, kopara stąd opadła mi tam 3 piętra niżej.
Nie szantażujemy jej.
Wstydzę się tego. Nie! To jest
My ją dawno już mogliśmy podać wszędzie. Ona mnie o kazirodztwo
To zależy od niej. Jeżeli odpierdzieli się od nas, ma święty spokój.
Ona mnie pomawiała za znęcanie się nad nią, za jakieś zatrzymywanie ją w mieszkaniu, za zabieranie.
Szeptam czułe słowa maju, maj, niech płonie świat, kiedy słyszę twoje maju, maj.
Polećmy
Dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj, o maju, maju, maj.
3, 2, 1!
Szeptał czułe słowa maju, maj, niech płonie świat, kiedy słyszę
twoje maju, maj.
Polećmy dziś do gwiazd, ten ostatni raz mów do mnie maj, o maju, maju, maj.
Chorosz. A dawaj, leci grubo. Adrianek, stop.